Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj rozpakowanie naczyń kuchennych, turystycznych na kamping, zestawu patelni, garnka i czajnika. Dodatkowo w zestawie są miseczki. Tak to wygląda. Wam pokażę. Cooking set. I kiedy to otworzymy, wszystko się znajduje w takim ładnym woreczku do przewożenia. Zamkniemy sobie pudełko, żeby nam nie przeszkadzało. Ok. No i teraz otworzymy to. Jeszcze szpatułka do smażenia jajecznicy, pokryweczka, czajniczek, duży garnek, patelnia, duży garnek, przykrywka. Można użyć również do patelni.
Mały czajnik. Coś tam jeszcze mamy w środku. A, okej, do, do mycia sprzęt. Kostka. I również mały czajnik. Tak to wygląda. Można to wykorzystać na małej kuchni. To Wam pokażę zaraz. Tu mamy kuchenkę małą do gotowania. No i podobnie można zastosować na kuchni gazowej, turystycznej. Usmażyć jajecznicę i zagotować wodę. No i mamy zestaw kampingowy, turystyczny pod namiot, do kampera, do gotowania, do pitraszenia. Model D S trzysta osiem. I cóż, mogę również polecić i zapraszam na pozostałe inne filmy na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, do widzenia.